Panie ministrze, co się zmieniło w pracy, w charakterze pracy, w cyklu pracy w Kancelarii Prezydenckiej po tym, jak zabrakło w niej Lecha Kaczyńskiego po dziesiątego kwietnia?
No na pewno jest tak, że ta kancelaria, no ona musi wykonywać swoje jakieś czynności, no bo państwo istnieje dalej i, i pewne obowiązki, które spoczywają na administracji prezydenckiej, one są i muszą być wykonywane. Tym niemniej ta praca jest inna, przede wszystkim mniej intensywna. No to jest oczywiste, że jeśli jest prezydent, który nakreśla pewne kierunki działania, czy, czy chociażby planuje pewne działania swoje. No, pan prezydent Lech Kaczyński był niezwykle aktywnym prezydentem. Odbywał bardzo wiele spotkań i tu na miejscu, ale bardzo również wiele spotkań odbywał na terenie Polski. Jeździł, spotykał się z ludźmi. To wszystko wymagało przygotowania, to wszystko wymagało dużej pracy urzędników zatrudnionych w kancelarii. W tej chwili te, tych czynności nie ma. Ta praca jakby toczy się na trochę spowolnionym biegu. Dodatkowo jeszcze jest tak, że jakby jesteśmy w takim momencie pewnej niepewności, no bo trudno nawet planować pewne rzeczy, nie mając wiedzy, jakie będą zapatrywania i jakie będą oczekiwania nowego prezydenta. W związku z czym można, ja trochę mogę porównać kancelarię w tej chwili do takiego urzędu w stanie pewnego letargu. Pewne czynności są wykonywane, te, które są bieżącymi czynnościami, ale w ograniczonym zakresie, a brakuje też tych czynności, które są związane z pewną dłuższą perspektywą. Tutaj dopiero pojawienie się nowego prezydenta zintensyfikuje te działania.
A od, od czego zaczęła pracę nowa ekipa, czy yy, powiedzmy ludzie pana marszałka Komorowskiego, P O prezydenta?
Kiedy pan się dowiedział o powołaniu pana Michałowskiego na, na szefa kancelarii, na pełniącego obowiązki szefa kancelarii?
No ja się dowiedziałem o tym praktycznie od razu, czyli od razu po katastrofie tak naprawdę, czyli jeszcze dziesiątego kwietnia, bo mnie nie było wtedy w Warszawie, kiedy to wszystko się działo, no bo byłem tam w Smoleńsku, próbowałem się jak najszybciej dostać do Warszawy, to mi się udało, jak gdzieś dotarłem tutaj około godziny osiemnastej, z tego co dobrze pamiętam, ale już wcześniej dostałem informację przez telefon, że od swoich jakby kolegów, jeszcze ministrów, którzy pozostali tutaj na miejscu, że zostali zaproszeni na spotkanie z panem marszałkiem Komorowskim i tam pan marszałek Komorowski poinformował już właśnie pana ministra Łopińskiego, pana ministra Dudę, panią minister Bochenek, tych, którzy byli tu w Warszawie, że postanowił powołać nowego szefa kancelarii, osobę, która będzie zastępować pana ministra, pana ministra Stasiaka, którego jak można było domniemywać, ale jeszcze nie stwierdzić, że nie żyje, prawda?
Mhm.
No bo jak rozumiemy, przynajmniej ja tak dotychczas pozostawałem w takim przeświadczeniu, że stwierdzić zgon można kogoś, kiedy przede wszystkim się zidentyfikuje jego ciało i, i wystawi się na tę okoliczność odpowiednie dokumenty, czyli po prostu akt zgonu, albo jeśli tego ciała nie ma, sąd tak zdecyduje.
Mhm.
No, tutaj jakby przyjęto takie domniemanie, że pan minister Stasiak zginął, mimo że jak mówię, tego ciała, to ciało dopiero zidentyfikowano chyba na drugi dzień, Z tego, co, co, co pamiętam. I że na, na uwagę ministra Łopińskiego, jak mówię, mówię to z relacji ministra Łopińskiego, jak na uwagę, że przecież jest, żyje zastępca ministra Stasiaka, czyli miał na myśli mnie i mógłby tutaj przynajmniej tymczasowo tą funkcję sprawować, no to zostało pominięte milczeniem.
Mhm.
Ja, samego, ja pana ministra Michałowskiego poznałem jeszcze tego dziesiątego kwietnia wieczorem w kancelarii premiera, bo zostałem zaproszony na spotkanie w takiego sztabu kryzysowego, czy takiego zespołu, który miał ogarnąć tą sytuację po katastrofie. Pod wodzą, ten zespół działał pod wodzą, czy pod przewodnictwem pana ministra Boniego. I tam był również obecny pan minister Michałowski. Został mi przedstawiony jako nowy szef kancelarii prezydenta. Odbyliśmy bardzo krótką rozmowę, to było późne godziny wieczorne tego dziesiątego, a jedenastego już pan minister Michałowski dostał formalnie powołanie.
Mhm.
Ta uroczystość odbyła się w gabinecie pana ministra Stasiaka w kancelarii. Pan marszałek Komorowski wręczył nominację ministrowi Michałowskiemu. Byłem przy tym obecny, ministrowie byli obecni, bo tak sobie pan marszałek zażyczył. Natomiast muszę powiedzieć, podzielić się taką też refleksją, bo potem, kiedy zrobił się pewien szum wokół tej sprawy, znaczy dziennikarze, media zaczęły wskazywać na pewną, na pewną niestosowność tego pośpiechu, prawda, tego, że, że tak szybko ta, tą sprawę pan marszałek załatwiał. Prawda? Zresztą to samo dotyczy Biura Bezpieczeństwa Narodowego, bo tam również za bardzo krótkim czasie pojawił się pan generał Koziej jako szef biura. Gdzieś w którejś z publikacji prasowych pojawiła się taka informacja pochodząca od pana marszałka Komorowskiego, że on tak pośpiesznie działał, był jakby zmuszony sytuacją, bo był przekonany, że w tej katastrofie obok ministra Stasiaka zginąłem również ja, w związku z czym no, działał w stanie wyższej konieczności i musiał pana Michałowskiego tak szybko powołać, aby w jakiś sposób był tu ktoś, kto może jakiekolwiek decyzje podejmować. No muszę powiedzieć, że gdyby nie tragiczność tej całej sytuacji, no to uznałbym, że, że ta informacja była informacją komiczną po prostu, bo pan marszałek Komorowski doskonale wiedział, bo chociażby został poinformowany na tym spotkaniu przez ministra Łopińskiego, że ja tam jestem na miejscu i żyję, a sam fakt wręczenia nominacji panu Michałowskiemu odbywał się w mojej obecności, w związku z czym no, to tłumaczenie rzeczywiście było trochę, trochę nie na miejscu.
Jak media podały, do gabinetu pana ministra Stasiaka, no, no, że tak powiem, przedstawiciele nowego, nowej władzy w pałacu weszli, nie pozwalając nawet osobistych rzeczy zabrać rodzinie pana ministra Stasiaka, jeśli to prawda.
Tego nie wiem. Powiem szczerze, nie chciałbym jakby kategorycznie tutaj stwierdzać, no wejście nastąpiło do tego gabinetu ministra Stasiaka, no bo fakt nominacji pana ministra Michałowskiego nastąpił w gabinecie ministra Stasiaka, z tym, że chyba sam pan minister Michałowski i pan marszałek Komorowski jakby dostrzegli pewną niestosowność tego działania, no bo wchodziliśmy do gabinetu, gdzie w sekretariacie siedziały zapłakane panie, w sekretariacie ubrane na czarno, pod drzwiami stały kwiaty, paliły się znicze, stało zdjęcie ministra Stasiaka.
Mhm.
I my jakby mijaliśmy tą scenografię.
Ta niestosowność nie przeszkodziła im jednak działać.
No ta niestosowność nie przeszkodziła działać, chociaż na obronę ministra Michałowskiego muszę dodać, że nie zdecydował się jednak rozpocząć urzędowania w, w tym gabinecie, widząc jakby to wszystko, tą, tą, tą jakby otoczkę, nie zdecydował się urzędować i jednak poprosił o wskazanie innego miejsca do, do urzędowania.
Mhm.
Ten gabinet ministra Stasiaka w tej chwili stoi, stoi pusty. Tam mówię o tym gabinecie w kancelarii prezydenta. Ja zresztą, kiedy ustalałem, no bo ja wszedłem w pewne porozumienie z ministrem Michałowskim, gdzie ma się odbyć ta nominacja jego, prawda, gdzie pan marszałek ma wręczyć mu tą nominację, zapytałem, czy, czy gabinet ministra Stasiaka jest tym takim właściwym miejscem, gdzie to się powinno odbyć, więc dostałem informację, że tak, że w tym gabinecie ma się to odbyć. Wtedy poprosiłem urzędników z gabinetu szefa kancelarii, dyrektorów współpracujących bezpośrednio z panem ministrem, żeby te rzeczy, które są rzeczami stricte prywatnymi pana ministra, w jakiś sposób usunąć, no, żeby, żeby nie było tak, że wchodzimy do gabinetu i odbywa się to w gabinecie, gdzie pan minister Stasiak wstał, wyszedł przed chwilą, prawda, nie wiem, zostawił swoje papiery na biurku, prawda, no wydawało mi się, że to już w ogóle byłoby przekroczenie wszelkich granic. I jakoś takie pobieżne sprzątnięcie prywatnych rzeczy pana ministra na, przed tą uroczystością nastąpiło. Ale na pewno jest tak, że ja muszę to powiedzieć, mówiłem to zresztą, ale powtórzę to, to ponownie, że ten pośpiech był zdecydowanie czymś, co budziło zażenowanie, bo to był pośpiech przy mianowaniu ministra Michałowskiego, jak mówię, już pomijam, bo ja rozumiem, że pan marszałek Komorowski, prawda, nie wiem, no, nie miał zaufania do mojej rzetelności, prawda, mógł uważać, że, że nie wiem, że ja, ja tutaj, gdybym nawet przez jeden czy dwa dni był, pełnił funkcję szefa kancelarii, to bym, nie wiem, jakieś nieprawidłowości dopuścił, prawda, czy podjął jakieś działania wokół, wobec marszałka nieprzyjazne, co oczywiście ja miałem wtedy co innego na głowie, prawda, czy o czym innym myślałem, niż żeby tutaj wchodzić w jakiś spór polityczny z panem marszałkiem.
Mhm.
Więc już to pomijam, no ale no, można było pewnie przynajmniej odczekać, żeby, żeby chociażby stwierdzono, że pan minister Stasiak rzeczywiście nie żyje, prawda, żeby te czynności, tych czynności dokonywać.